W poprzednim odcinku Gryz trzy Q wysłał na bezludną wyspę Kubę, Michała oraz Breka. Mieli oni bardzo ciężko, ponieważ spalił im się namiot, zostali wystraszeni przez kostium tajemniczej osoby. Gryz trzy Q zapomniał ich odebrać, więc postanowili zrobić zemstę. Zrobili tajemnicze ptasie mleczko, tylko że Michał przez przypadek podał nie ten twór, co trzeba.
Och, co się dzieje? Dupa mi sztywnieje. O, list. O, ty co tu robisz?
E, Piszę z szefem. Nowym szefem.
O czym?
Za... Pos- e, z- zaraz, nie zgadniesz. W końcu zwolniłem się z tego Glovo i jestem w prawdziwej pracy.
Ajo. Dobra, poczekaj, bo mam list.
E, Jest w tej chińskiej restauracji, w Chinese e, w- ten fish.
Dobra, poczekaj, ja przeczytam, co mam. Na, nadawca, Urząd Miasta, odbiorca Gryz Szyku. Witamy, panie Gryzku. Przypominam, że ma pan długi w wysokości tysiąca minecoinów. Jeżeli pan nie zapłaci długu do końca tygodnia, będziemy zmuszali wysłać do pana komornika. What the fuck? Z poważaniem. Kuba, gdzie jesteś? Dobra, sam tam pójdę do tej pracy. Przepraszam. A właśnie! Znasz kogo? No w sumie. Ej, właśnie, przecież ja mogę mieć pieniądze. Gdzie ja muszę iść? Ja mam tyle pieniędzy. I'm rich. Nie tu. A, fajnie, ktoś mnie okradł. No dobra.
Imię, nazwisko.
Gryz Szyku Gruszkaniec.
Ale to ty jesteś przecież.
No wiem. Mam list gończy z tysiąc minecoinów. Jak ktoś mnie okradł.
Ile?
Tysiąc minecoinów, ktoś mnie okradł. Prezydenta chciałbym skubać.
Przecież ty jesteś...
Dobra, po prostu daj, zatrudnij mnie tam.
Boże, ty wie... Dobra, idziemy do menadżera, ja cię przedstawię. I ci zrobię po...
Jesteśmy, jestem bardzo profesjonalny. Umie, umiem gotować tost.
Dobra, czekaj, dzwonię szybko do menadżera. Cicho, cicho. Siema, Karol.
Halo? Co tam chcesz?
Mam, mam, mam praktykanta ogólnie, ale chcę pieniądze.
Praktykant, chce pieniędzy.
Nie wiem, daj mu.
Pilnie.
Ma list gończy.
List gończy? Ja mam karalnego zatrudnić.
W sensie ma długi. Tak mi powiedział.
To tym bardziej Z U S mi się przyczepi do dupy.
Chodź.
Dzień dobry.
E, O, jeszcze cię nie ma w pracy. Nie ma... Dobra, ja ci szybko coś wytłumaczę. Ogól... O, jest. Ogólnie w menu mamy nowy viral, nie? Na, na całych social mediach tutaj wariują. Y, jak to? Makapaka to się chyba nazywało, nie? To jest...
Nie, mambo jumbo.
I... Mambo jumbo, sorry. I musisz to na parze zrobić w idealnej temperaturze, w idealnym czasie. trzydzieści sekund, prze- przekładając z tego na tego, nie? Pokażę ci, jak to Gryzek. Halo, wstajemy. Masz pierwszego klienta. Szybko. Witam w restauracji Chinese Fish.
Dobry.
W czym możemy służyć?
Ej, w ogóle ostatnio w szkole miałem sanepid, nie?
Y, e, Poproszę, poproszę karpia jakiegoś.
Jezu, pier... Panie, to jest to, to, toż to Jezus, ty pierwszy, który nie zamówiłeś tego Bambo Strambo Jumbo.
No to poproszę do tego mambo.
Ogromne.
Mambo Jumbo, jeden karp, jakaś losowa ryba, damy mu i mówimy, wmówimy.
Spoko. Jedno mambo jumbo i jedna losowa ryba.
Nie można tej ryby obracać!
A to...
Si siła myśli.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Karol, zwalniamy go zaraz, nie? Dobra, nie mamy kucharza na sanepid.
Raz, dwa, cztery.
On jest do wyjebania.
No Same, sam, sapepit.
<laughs> Dobra, specjalne traktowanie, chodź.
Ja się nim zajmę, ja się nim zajmę.
Ja idę z tobą.
I...
Jestem kelnerem. Gdzie on jest? E,
E,
Chyba kelner.
witamy, uszanowanie.
witamy pana, e, uszanowanie, jestem menadżerem, e, Karol.
E, Kuba.
Y, Miło mi, August.
E, w, tak jak zawsze.
Kust jest to na go...
To tak jak zawsze ustalimy sobie to po ludzku, e, poczęstujemy pana szampanem, prosimy, zapraszamy do stolika V I P, nie będzie.
No i Dzień dobry. Co pan sobie życzy?
O, dzień.
E, nasze najlepsze danie. E, jak to się nazywało?
Mambo jumbo.
Mam, mam, mam jumbo.
Najlepsze, że...
Ani się wasz tego kupywać. Trwa długo, kosztuje du...
Chyba się przesłyszałem, chyba się przesłyszałem.
Ej, nie, mam, nie, bo przepraszam, to po prostu ten, ktoś się znowu nam na głośniczki i ten włamał. Nie pan tego nie słucha.
A, no tak, no tak.
Wie pan, tych hakerów tutaj dużo. E, także polecamy jakieś rybki, na przykład danie dnia, jakieś picie, woda źródlana.
No, e, prze- nie potrzebuję, wo- <laughs> nie potrzebuję wody
Woda źródlana z...
Przestań.
źródlanej, dostałem bardzo dobrego szampana. Yy, ale i tak bym poprosił wszystkie możliwe ryby i ten wasz specjał Mambo Jumbo.
Pre...
Zestrzelcie mnie.
Dobrze.
A, a żeby...
Wszystkie ryby i mambo jumbo.
Człowieku, a żeby ktoś na tych głościkach jeszcze puścił gryz szyku, jestem wychillowany. O kurwa.
Jestem wyczylowany.
Jestem wychillowany.
Na...
Nikt nie zakłóci mojego spokoju.
Kiedy?
Dobra, ryby. Dawaj to. Dawaj to mambo srambo jumbo pierdolatom.
Gotuje się, cicho. Dobra, mam już dwie ryby ugotowane.
Czemu ty te ryby obracasz? Przecież to jest zabronione. Dobra, może nie, z- nie, może nie zobaczy. Dawaj to.
Jeszcze mambo rambo. Przestaniesz do nas strzelać?
No to ten! To są ten, dobre opinie.
<laughs> Zostałem, zostałem trafiony ideą.
Yy.
Gotowe, wszystkie ryby zrobione, chodź tu.
Dobra, dawaj to. Daj to.
Wszystkie ryby świetnie zrobione.
Czekaj. Jezu, wszystko tu wzi- wzięli wszystkie zgniłe. No dobra, i wszystkie nieświeże, dobra.
Nowe. Nie dawaj tego, ja nowe zrobię, daj. No nie dawaj!
Proszę, to dla pana.
Zabij mnie.
Proszę. Ej, ej on chyba żyga.
A, to, to, to do widzenia.
No i chuj.
To już pan, to pan się zżygał od tego zapachu?
<laughs> Tak. Nie, nie, nie byłem w stanie znieść zapachu gryza. Wszystkie rybki bardzo dobre, zasmakowały mi.
Hu. Dobra, czyli się nie zży... Przecież... Dobra, teraz się potem... Jezus Maria.
Dobra, Michał, jak tu się pracuje?
Dobry.
Jak tu się pracuje? Powiedz mi.
A co, ty chcesz tu pracować?
Tak, go, mam list gończy.
Dobra. Dobra. Czekaj, tylko kufle muszę. Dobra. Więc masz tu kufle, co nie? I kieliszki.
Mhm.
Więc masz to, co nie? Tu masz harnasia. Tu masz żubrówkę. A tu masz spirytus.
No. Rozumiem. Smacznego.
I z tych trzech nalewasz.
Dzień dobry.
Siema, co słychać?
O, no dobrze, obsłuż tego gościa, obsłuż tego gościa, no.
Dzień dobry
O, witam, witam.
No i tak.
bardzo. Cicho. Dzień dobry.
Nowy pracownik.
Tak. Co dla pana?
No to, to jest nowy pracownik.
Co dla pana?
Eee, poproszę dwie szklanki spirytusu.
Pół kilo arbuza.
sześćdziesiąt złotych za litr spirytusu.
Co kuźwa? Dobra, sześćdziesiąt złotych.
Dobrze, dobrze, już daję.
sześćdziesiąt minecoinów.
Proszę bardzo.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać, właśnie, właśnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, e, poprosiłbym żubrówkę.
Mit.
To jest... To, on ile on ma lat, jak myślisz? Możemy mu sprzedać?
Nie no, pięć lat sprzedajemy.
Dowód poproś, błagam cię, poproś o dowód.
Dobra, sprzedamy mu. To, co ty chciałeś?
Mm, Ja poproszę żubrówkę, ale proszę mi tego nie mieszać, bo ja mam uczulenie na mieszane. Proszę nie pytać.
Mieszane?
Dobra, dawaj mu to.
Brek, mieszaj to wszystko, mieszaj to wszystko.
<laughs>
To szkodzi, daj mu to.
Na tam trochę karnacji, żeby nic nie widział. Proszę. Żubrówka w ogóle nie wymieszana.
Dobrze. Dziękuję.
Może nie zauważy. Ja tam mogę się napić spirytusu.
Chyba mu posmakowało.
O Jezus Maria. O, kręci mi się.
No.
Aaa! Co pan zrobił? Uff, nic nie widzę. Kręci
Wiesz co, dobra, wynosimy go, wynosimy go stąd, wynosimy go stąd, wynosimy go, za długo brzyga.
Wynosimy go, wynosimy go stąd, wynosimy go, bo a kafelki nie są, kafelki nie są tanie.
Niech sobie na dworze żyga.
Do widzenia.
Właśnie.
Dziękuję, do widzenia. Ej, patrz, Ratatouille!
O kurde, ratuj. Dobra, mamy nowego kucharza.
Ratatouille, zrób mi obiad.
Wyganiasz mnie?
Pan jakby, pan jakby, nie, tak pan nie widział, co się działo przed chwilą, co nie?
Nie.
Pan nie widział tak naprawdę, co nie?
Nie, ja mam po prostu fazę.
A, dobra, to na szczęście.
Kurde, chłop to przeżył jakoś.
Dobrze, Ratatouille, chodź. <laughs> No też się dziwię.
O.
E, Michał?
O, mamy go. O.
Um,
Płacić za ścianę.
Chyba państwo zatruliście mojego syna.
O kurwa. Co pan chce?
panie,
Co pan...
A mu co jest?
Co dla pana?
Jo, stary. Za dużo mleka
Pan chyba nie chce.
panie, panie, co pan chce, co pan
piłeś.
Proszę pana, niech pan zobaczy, co się stanie, jeżeli się zdenerwuje.
chce, co pan chce, panie?
<laughs> Michał, może wróć.
Panie, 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 widzisz pan to, to, to tutaj? Widzisz pan to? Wysokie coś?
Silent Head, ja fan!
Nie? Jako operator. Musisz tutaj siedzieć, klikać losowe przyciski i w razie czego wyjść tutaj tak na górę.
Ej, bo mamy tutaj coś, mamy tutaj mysz, weź ją wyprowadź, ja nie lubię myszy. Ja wolę szczury. No.
Kurde, dziadek nam kabel zepsuł. Tak, jak piorun pierdyknie, to musisz nastawić ile, ile, jakie napięcie pójdzie tymi kablami, bo jak będzie za duże...
A który mam przycisk kliknąć, bo nie rozumiem.
Yy, zobacz, tutaj masz dwadzieścia pięć voltów, tu masz sto trzydzieści, a tutaj masz pięćdziesiąt.
Kiedy mam wiedzieć, kiedy jaki kliknąć?
Yy.
No to... No to sobie trochę poczekam chyba, co nie? Dobra, czekam aż piorun walnie. Hmm, dobra, jak walnie jeden piorun, to muszę kliknąć też. O, dobra. Klikam cokolwiek! Może się uda. Może nie wywali prądu. Chyba dobrze zrobiłem. No, dobra, jest git. Dobra, czekam na kolejne pioruny, bo trochę za dużo tych piorunów. Cześć, sprawdzę może... No halo, co chcesz? Gdzie ty jesteś? Ja? W domu.
Jezus Maria, zobacz sobie za okno, nic nie ma prądu.
No dobra.
Cicho. Dobra, sprawdźmy sobie. Może dziś jest prąd. Eee, wszystko jest okej. O, Breka działa prąd, najważniejsze. Gdzie jesteś, Brek? Breka? U Michała, Boże, jak mi się myli cały czas. O, siema. Jak tam? Czemu ty dostałeś prądem? Żyjesz może? Czekaj.
Panie, ty wiesz, jak ja piorunami oberwałem?
Czekaj. Czekaj. Masz spiritus. Będziesz silniejszy.
O.
Dobra, to gdzie wypłata?
Panie.
To dostanę tą wypłatę, bo zaraz mi mieszkanie skasują.
Odtrącę ci pięćdziesiąt procent. Bo wywaliłeś dwa razy prąd w mieście.
No potrzebuję minimum tysiąca. <laughs> Nie, kłamiesz, nie było.
Więc dobra, masz... Yy...
Ja chcę tysiąc chociaż.
Czekaj.
Potrzebuję tysiąca, naprawdę. Bo nie, bo nie wstrzymię.
Tyle, tyle.
Mam już pięćdziesiąt. Znaczy sześćdziesiąt.
Czekaj.
Proszę, to ja chcę te pięć.
To masz jeszcze... Masz... Masz to. Czekaj. I, i w gratisie telewizor.
Jezu, ile tego? Się brakuje mi... Mamy pięćset, pięćset dwa. To mamy, brakuje mi... Ty, dobra, ten telewizor będzie kosztuje, dobra, uda się, uda się, let's go. Dzięki. Teraz tylko muszę sprzedać telewizor. Mm, może ba, Kuba chce telewizor. Idziemy go szukać. Słyszałem, że on się prawda. Telewizor mi się spalił, nie wie co robi. No to idealnie, idziemy go szukać. Kuba, Kuba. Halo. Kuba.
Co? Jezu, co zrobisz?
Słyszałem, że masz telewizor. Nie masz telewizora bardziej.
No teoretycznie nie ma.
Czy ty obsikałeś cały pokój? Gdzie ty jesteś?
Ja jestem... Y, no teoretycznie chodzę sobie po mieście i gadam z tym Hubertem, co może ci dać nawet...
Ale ty... Bro, ale ty mówisz, że jesteś w domu.
Chyba. No byłem w domu, ale postanowiłem sobie pochodzić, bo nie powinno postanowił wyłączyć prąd w całym mieście.
Dobra. Kto?
Nie wiem, taki, taki gryz szyku gruszka nie znasz?
Nie.
Jestem w okolicy domu, będę sobie chodzić. Czekam.
Debilu, ja tam właśnie stamtąd poszedłem.
No, no, no.
Hmm, kocham życie.
Dobra, rozłączam się.
Dobra, idziemy do niego, nie wiem gdzie on jest. On mówił, że jest w okolicy domu, no jak go tu nie będzie, <laughs> nagle pójdzie do Ikei, to mu coś wstrzyknę. Kupa! Gdzie jesteś? Kuba, gdzie jesteś? Halo, gdzie jesteś?
No jestem, jestem ogólnie w japońskim domku.
Czy ja mam ci coś zrobić? Gdzie ty jesteś?
No jestem w katedrze.
No zabij! Co ty robisz na drzewie?
Hubert ci ogarnie... Nie wiem, chodzę sobie teraz.
Ja nie chcę żadnego Huberta. Ja chcę telewizor ci sprzedać.
Ale Hubert może ci dać One hundred thousand, one thousand hundred, kurde, dollars, dużo dollars.
Ja nie chcę, ja chcę telewizor sprzedać, chcesz?
Pokaż ten telewizor.
Najlepszy, ja nie dostałem go od Michała, czyli dobry. No tak.
Ile chcesz za niego?
No taki jest sześćset. sześćset sześćdziesiąt siedem.
Dam ci max trzysta pięćdziesiąt.
Za to?
Za to.
A to jest jeden z lepszych telewizorów.
dwieście pięćdziesiąt.
Się pomyliło. Kuźwa mi się pomyli.
dwieście czterdzieści.
Czekaj. pięćdziesiąt, sto, dwieście. Jezu, ja mam dwieście pięćdziesiąt dwa, to ja chcę siedemset pięćdziesiąt za niego.
No na pewno.
No to ile niby?
Ja ci mogę go dać w sumie za max pięćset. Może max pięćset.
To niech będzie.
A resztę to nie wiem. Hubert y, niedługo przylatuje do Polski. Na kiedy ty masz ten?
A Michał, dostałem Blacka sto tysięcy minecoinów. Świętujemy.
Co dostałeś?
Blacka.
Jakiego blaka?
Blacka.
To ty w kasynie byłeś?
No nie, no nie bliknę, blaknęli mnie, a telefon. To czekaj, to ja ci mogę oddać to, co ci mi dałeś, proszę.
A.
Czy Gryz trzy Q zdąży zapłacić dług na czas? Co zrobi Gryz za pieniądze Huberta? Czy się przeprowadzi do luksusowego domu? Tego dowiecie się niedługo.